Cześć moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z kolejną krótką lekcją z serii Jak używać narzędzia z Magic Studio w Canvie. Kolejne narzędzie, które chcę Wam pokazać, to Magic Edit, czyli narzędzie używające A I, by wymienić dowolny element ze zdjęcia na inny. Od razu muszę dodać, że jest to jeszcze bardzo niedoskonałe narzędzie, tak jak A I ogólnie na tym etapie generuje sporo dziwnych obrazów, <laughs> e, z których trzeba sobie wyselekcjonować to, co nam odpowiada. Mam tutaj takie zdjęcie z Lunchbox, z którego chcę sobie tą borówkę na dole wymienić na coś innego. Więc zaznaczam zdjęcie, idę do Edit Photo, klikam Magic Edit. Tutaj mogę sobie dostosować rozmiar, e, pędzla, więc trochę sobie powiększam. Zamalowuję całą borówkę. Klikam Continue. Tutaj wpisuję, na co chcę ją wymienić, więc powiedzmy, że chcę, żeby tam były hazelnuts. On tutaj nam podaje inspirations, ale jeśli wiemy, czego chcemy, to po prostu klikamy Generate. Teraz on generuje nam cztery przykładowe obrazy, z których wybierzemy ten, który jest dla nas najlepszy. Bardziej mi się podoba ten. Mm, tutaj mogę jeszcze wygenerować sobie nowe rezultaty, jeśli mi nie odpowiadają tamte. Tamte były lepsze, ale dobra, wiecie, o co chodzi. Także wybieram, który mi odpowiada i klikam Done. Dobrze, pokażę Wam jeszcze jeden przykład. Mam tutaj artystyczne zdjęcie kobiety i chciałabym, e, przerobić ją, żeby była bardziej w stylu boho. Więc chcę zmienić jej naszyjnik na inny, na początek. Zaznaczam zdjęcie, kliknę zdjęcie, idę do Edit Photo, tak jak wcześniej, i teraz zamalowuję sobie naszyjnik, całą tą część, którą chcę wymienić. Continue i tutaj wpisuję sobie, powiedzmy, Blue Boho Necklace i klikam Generate. Trzeba przyznać, że fajne rzeczy wygenerował tym razem. Chyba najbardziej w stylu, ten jest fajny, ale bardziej w stylu boho jest ten. Więc myślę, że jego sobie wybiorę. Gdybym chciała, mogę kliknąć jeszcze Generate New Results, ale powiedzmy, że jestem zadowolona, więc klikam tylko Done i zrobione.
Takie zdjęcie mogę sobie już zapisać. To tyle na dzisiaj, także trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa!